Siemano widzowie, niestety za każdą śmierć tracimy robuxy. Tu są pojawione robuxy, tutaj z lewej strony, więc lepiej jak nie stracę. Dobra, już trochę straciłem widzowie, nie kłamię. O, daję, nie mogę zginąć, bo tracę moje robuxy. O nie, przecież ja tyle robuxów stracę. O nie, widzicie? Tracę robuxy. Muszę to przejść jak najszybciej, bo jak przejdę nawet tempem żółwia, to i tak będę tracić moje robuxiki. Biedne. O nie. O. Dam radę. O nie. Wow. Nawet nie ma pytania. Wow. Skąd ja to wiedziałem? Nie wiem. Żartuję, <laughs> nie wiedziałem. Po prostu zgadywałem. Nie muszę. O, nie tracę robuxów teraz. Git. Ej, ale to szybkie. Ej, ja tego nigdy w życiu nie ogarnę. No, mówiłem. Będę tak tracić robuxy szybko. Sam nie umiem tego. O nie. Dawaj. No nie. Znowu straciłem robuxy. O nie. Nie utrzymałem równowagi. No jak to jest możliwe? Dobra, szybko, szybko. O nie, nie dam rady. Nie dam rady. Nie ma takiej opcji. Będę przez kilka minut tu stał zapewne. No nie, laser. Jak ktoś to skrócę odcinek, bo to będzie trwało za długo. piętnaście, szesnaście, sto dwadzieścia minut. No nie. Przecież ja nigdy w życiu tego nie przejdę. Kto to wymyślił dla mnie?
Dobra. O nie. Ja tracę cały czas robuxy, a ja sobie fikam fikołki. Mhm. Naprawdę fajny ruch. Jak oni tam przechodzą. No nie dam rady tego przejść, widzowie. To będzie koniec odcinka. Bo nie umiem tego przejść. To jest hard. Korowe. Mhm. Coraz lepiej mi idzie. Mhm. Dobrze. Teraz spróbujemy. Subskrybujcie, widzowie. To będzie najlepiej. I spróbuję to przejść jak najszybciej. O nie, jeszcze w laser uderzyłem. No jakim cudem? Ja tracę cały czas robuxy. Mhm. Nie, tak, prawie. Coraz lepiej mi idzie. Nie, nie, nie. No nie, znowu straciłem Robuxa. Nie, nie. No co się tutaj dzieje? Nie, nie dam rady. Widzowie. Mhm. O, nie. Nie. To jest za trudne dla mnie. Nie, czemu? Już przeszłem pierwsze. No, tak. Nie. A może? Mhm. Dobra, skumałem logikę tej gierki. Trudna jest. Gościu, nie opłaca się to robić. Lepiej wyjść z gry. Mhm. On na samą myśl myśli, co się tutaj dzieje? Ja myślę i on myśli i wszyscy myślą. Co? Co? Jakim cudem? On jest hakerem. Hakował tą gierkę. Okej. Ja zhakowałem spadanie. I chyba spadanie jest częścią tej gierki, bo przez kilka minut to robię. Przepraszam was, widzowie, że to tak długo trwa. Okej.
Dobra. Uda nam się. Nie uda nam się. A Robuxy tracimy tylko. Dobra. Mamy ileś tam Robuxów. O, <laughs> z drugim razem. Lub za pierwszym. Jo! Na trzecim. No nie. Ten gościu chyba przeszedł po tych czerwonych. Z tego co widziałem. Dawajcie to, patrzcie to. O nie. To będzie trwało wieki, zanim ja zrobię taki parkour. No. Jestem słaby w takie rzeczy. Jo! Jo, nie! Wy sobie żarty robicie. Jeszcze bez tych laserów by było trudno. Co dopiero z laserami. Ktoś widział, że ja to będę robił i mi utrudnił zadanie. Odcinek będzie trwał sto minut, bym, zanim ja to przejdę. A już byłem na końcu. A skoczyłem. O nie, na drugim. Musi mi iść coraz lepiej. Wow. Nie. Co? Nie trzymam, widzowie. To jest nienormalne, by to przejść. To jest niepoważne, że ja nie umiem takiej rzeczy przejść. No w sensie to ma lasery, to się porusza. Ten ludzik jeszcze skacze Robloxik. Jak taki dziwny człowiek. O, nie tracę Robuxów. Git. To se... O nie. Nie. Tak. Nie. Niepotrzebnie on robi te salta, bo już by było bez salt. Gdybym na końcu nie zrobił salta, to bym już dawno to miał za sobą. A nie przed. I tracę te biedne Robuxiki.
I na koniec zrobi takie salto, że wyleci poza mapkę. Nie gadaj, że on wyszedł z gry. Ja też w sensie wyjdę teraz. Ale to jest jakieś niepoważne, by tyle przechodzić taką jedną rzecz. O! Tak! Tak! Widzowie! Udało mi się! To nie jest przypadek. Ała! O Boże, masakra. Dobra, muszę skończyć ten odcinek.